Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca w horoskopie na październik 2021 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Dobrze, moje kochane koziorożce, zaczynamy. Październik. Jesienny miesiąc. Zobaczmy, jakie energie będą dla koziorożców, które oglądają ten film. Popatrzmy, koziorożec i październik 2021. Zobaczmy, jakie tutaj będą energie. Koziorożec, koziorożec, koziorożec. Ogólna energia miesiąca. Popatrzmy. Och, dziewiątka kielichów. Moi drodzy, będziecie w tym miesiącu chcieli postawić na siebie zdrowy egoizm i na to, aby to właśnie wam było dobrze. Skupienie się na sobie. Może być tak, że będziecie chcieli kupić sobie coś fajnego, że będziecie chcieli coś zjeść bardziej wykwintnego, czy napić się czegoś dobrego. Mam wrażenie, że będziecie tutaj skupieni właśnie na tym, aby sobie dogodzić. Na zasadzie tego, że sami sobie robicie jakieś prezenty, że sobie coś wreszcie kupujecie. To jest takie wewnętrzne zaopiekowanie się sobą, tak? Natomiast jeżeli chodzi o takie aktywne działanie, to może tutaj być problem pod tym względem, że możecie być w tym miesiącu troszkę rozleniwieni, na zasadzie tego, że nie będzie wam się chciało za bardzo pracować, co nie jest charakterystyczne dla koziorożców, gdyż koziorożce lubią pracować, lubią czuć właśnie potrzebę swoją w swojej pracy. No natomiast ten miesiąc może być troszkę inny. Popatrzmy, co może tutaj wam poprzeszkadzać w tym miesiącu. Rodzina. Jakieś problemy rodzinne, problemy związane z rodziną, być może jakieś kłótnie, sprzeczki, awantury, jeżeli chodzi o rodzinę. Zwróćcie uwagę na swoją rodzinę w tym miesiącu. Być może z kimś się pokłócicie. Być może z kimś relacje nie będą wyglądały tak, jakby wyście tego oczekiwali, moi drodzy, tak? I na to warto, abyście zwrócili również w tym miesiącu uwagę. Zobaczmy, jaka jest podstawa naszego czytania.
No właśnie. Szczególnie tutaj problemy związane z matką lub z macierzyństwem, mam takie wrażenie. Problemy w tym miesiącu będą związane albo z waszą matką, albo z macierzyństwem, jeżeli to wy jesteście rodzicami. To mi się pokazuje, jakieś problemy takiej natury, być może jakaś nieprzerobiona karma związana z matką, z macierzyństwem i warto byłoby to w tym miesiącu przerobić, aby po prostu spłacić jakiś dług karmiczny i później w następnych miesiącach iść do przodu, moi drodzy. To mi się tutaj przede wszystkim dla Was pokazuje. Ale zobaczcie, to jest kolejna karta, która mówi o wygodzie i troszkę o lenistwie. Naprawdę, będziecie chcieli w październiku odpocząć. Będzie jakaś taka leniwa atmosfera wokół Was, zupełnie niepodobna do koziorożców. Na zasadzie tego, że co będziecie chcieli się zabrać za jakąś pracę, to może okazać się, że nie macie jednak ochoty i siły na to. No tutaj rzeczywiście będziecie chcieli skupić się na sobie i troszkę odpocząć. A zobaczmy, moi drodzy, cóż tutaj od losu otrzymujecie w tym miesiącu, koziorożce. Cóż od losu? No od losu otrzymujecie szczęście, zadowolenie, radość, celebrację i cieszenie się życiem. Bardzo dobry miesiąc. Los będzie wam sprzyjał, słuchajcie. Być może nawet wy nie będziecie musieli dużo pracować. Być może nawet wy w tym miesiącu nie będziecie musieli jakoś szczególnie, wiecie, być tutaj zapracowanymi. Mam takie wrażenie, że będzie ciepło przy was. Ciepły miesiąc mi się pokazuje. Może to będzie złota jesień, taka fajna złota jesień. Z jednej strony jest troszkę chłodniej niż w lato, ale z drugiej strony wszędzie są te piękne, kolorowe liście, to rześkie powietrze, ten zapach jesieni. I mam wrażenie, że będzie to dla was tutaj zbawienne. Jeżeli ktoś chce odpocząć na wakacjach w jakimś ciepłym kraju, to również będzie taka możliwość, moi drodzy. I powiem tak, co do niektórych koziorożców, które liczą na powiększenie statusu rodziny, pojawienie się jakiegoś nowego członka rodziny, to w październiku będzie taka możliwość. Zobaczmy, moi drodzy, co odchodzi w tym miesiącu do przeszłości od koziorożców, z czym trzeba się pożegnać. Bardzo dobrze. Diabeł. Jakiś fałsz, jakaś obłuda, jakieś toksyczne osoby, toksyczne relacje i toksyczne sytuacje odchodzą w październiku od koziorożców i bardzo dobrze. Również tutaj jakieś uzależnienia mogą odejść do przeszłości. Ja tutaj nie mówię, że to muszą być od razu takie wyolbrzymione uzależnienia jak picie alkoholu czy palenie tytoniu. Nie. Czasami niektórzy są uzależnieni od jedzenia słodyczy, od zakupów czy od jakichś smartfonów, telefonów, innych nowości tego świata. Mam wrażenie, że uda Wam się w tym miesiącu wyjść z jakichś ograniczeń, które Was tutaj pętały. Uda Wam się z tego odejść od tego i pozostawić to za sobą. Także bardzo dobrze. A zobaczmy, co więc przychodzi dla koziorożców. Jakie energie przychodzą dla koziorożców. No super. Pozytywna zmiana od losu, moje drogie koziorożce. Pozytywna zmiana od losu. Koło fortuny mówi o tym, że będziecie mieli farta. Mało tego, przy tych kartach to nawet możecie spróbować w coś zagrać losowo. Ja nie mówię tego często, ale jeżeli lubicie, to możecie sobie w październiku pozwolić. Szczególnie słuchajcie 10 października. Koziorożce 10 października mogą zagrać w jakieś gry liczbowe, gdyż 10 października będą miały farta. Spróbujcie, może coś wygracie. Jakie będzie wasze podejście do tego miesiąca, który rysuje się tutaj całkiem, całkiem sympatycznie? No super, karta maga. Przejmujecie kontrolę nad swoim życiem, przejmujecie inicjatywę, wykorzystujecie swoje talenty, wykorzystujecie swoje predyspozycje. Bardzo dobrze, moi drodzy. Postawicie w tym miesiącu na siebie i bardzo dobrze, że postawicie na siebie. To podejście zdrowego egoizmu wyjdzie wam na zdrowie, gdyż wiele osiągniecie, szczególnie tutaj w sferze pracy i finanse, docenienia od innych ludzi, ale też powiem wam szczerze, że finansowo powinno być dobrze. Finansowo również powinno być dobrze. Popatrzmy, moje drogie koziorożce, jak otoczenie będzie do was podchodziło w tym miesiącu. No, otoczenie może być dość surowe. Szczególnie uważajcie na jakąś starszą kobietę z rodziny, gdyż ona może was tutaj surowo osądzić. Jakaś na przykład matka, ciotka, babka, no nie wiem. Tak czy inaczej mam pokazane, abyście uważali na jakieś surowe osądy starszej kobiety z rodziny. Gdyż wy będziecie chcieli jakieś zmiany w waszym życiu w tym miesiącu. I ja mam pokazane, że jakaś kobieta z waszej rodziny starsza może mieć tutaj do tego sceptyczne podejście. No ale czy warto się tego słuchać? No możecie posłuchać, ale jeżeli chcecie być szczęśliwi, no to chyba trzeba jednak zaryzykować, prawda? Ktoś z waszego otoczenia może tutaj was powstrzymywać w tej dobrej passie i to mi się nie podoba. Jakaś starsza kobieta.
Moi drodzy, zobaczmy teraz, jaka jest rada dla Was na ten miesiąc. W co warto zainwestować swoją energię, jaka jest rada dla koziorożców. W co warto zainwestować swoją energię? Warto coś poświęcić. Coś trzeba stracić w tym miesiącu, aby coś zyskać. Na zasadzie tego, że jeżeli stracisz pracę, czy stracisz jakieś dodatkowe źródło dochodu, to otrzymasz nowe, lepsze. Jeżeli w tym miesiącu stracisz partnera, to też wyjdzie ci to na dobre, gdyż ta pustka zostanie wypełniona czymś lepszym, tak? Gdyż ta relacja, która była do tej pory, mogła być dla ciebie toksyczna. Także radą dla was jest to, aby poświęcić, stracić coś, aby zyskać coś nowego. Mam też takie wrażenie, że radą dla was jest to, abyście w tym miesiącu pomagali osobom potrzebującym. Tak tutaj poczułem. Pomoc osobom potrzebującym, gdyż wam się tutaj będzie dobrze wiodło, w tej sferze materialnej również będzie bardzo dobrze, dlatego karty może tutaj pokazują taką radę, że warto komuś pomóc, komuś, kto potrzebuje pomocy materialnej. Pomyślcie o tym, moje drogie koziorożce, gdyż będziecie mogły sobie na to pozwolić, a karma, dobra karma do was i tak wróci. Zobaczmy, jaki jest rezultat, wynik tego miesiąca. Koziorożec i wynik miesiąca. Mam wrażenie, że uspokojenie, wyciszenie i zrównoważenie. To będzie dobry miesiąc, to będzie spokojny miesiąc i tak naprawdę nic złego nie powinno się wydarzyć. Pewne rzeczy po prostu się uspokoją i nastąpi w waszym życiu większa harmonia. Ślicznie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli on się wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie serduszko w komentarzu, aby poszerzać energię miłości. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu, a ja tymczasem życzę Wam udanego miesiąca i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.